Siemanko, witam was bardzo serdecznie, ja się nazywam Pulsar, a to jest Minecraft Dungeons. I w tym filmie chciałbym coś przetestować. Yy, mamy już yy, Flames of the Nether D L C aktywny. Znalazłem yy, fajne zbrojki. Tutaj między innymi zbroję Withera. Tutaj mam też starszą broń. I chciałbym to wszystko połączyć razem. Tutaj jeszcze dodajmy sobie jedną rzecz. Ze staroci, które miałem. I chciałbym wszystko razem połączyć i przetestować taki pomysł. I zobaczyć, czy to będzie razem współgrać. Muszę znaleźć. Szkoda, że tutaj też nie ma filtrowania na, na różnego rodzaju y, oręże czy artefakty. To by ułatwiło sprawę. No ale jest jak jest. Dokładnie, o to mi chodzi. O zdziczałą kuszę dusz. I ona ma tutaj yy, Anima Conduct, czyli będzie nas healować, nawet gdy nie będziemy jej używać, więc ulepszymy. Do zobaczenia za trzy misje. Jak tylko kowal będzie, będzie w stanie ulepszyć nasze, nasze przedmioty. Okej, jesteśmy po trzech misjach i teraz tak, musimy sobie nasze rzeczy z kowala, od kowala odebrać. Zbroja Withera na sto osiemdziesiąt. No to pewnie najniżej, ale nic z tym nie zrobimy już. I teraz tak, yy, musimy jakoś punkty odzyskać. A, czy, ale czy damy radę odzyskać? Hmm. Dobra, póki co chciałbym wam powiedzieć o tym enchancie. On się tutaj nazywa Lekkomyślność, czyli twoje zdrowie zostaje zmniejszone o sześćdziesiąt procent, ale damage w walce yy, jest plus osiemdziesiąt procent w walce wręcz. Obrażenia od walki wręcz zwiększone do osiemdziesięciu procent. Czyli to jest super, znaczy super. Zbadamy, czy to, czy to będzie działać, bo chciałbym to wszystko złączyć razem. Czyli weźmy sobie na trójkę to.
Tutaj między odzyskiem weźmy sobie mróz. I tutaj dałbym te skup-, skupisko piorunów, tylko musimy zbadać, czy to będzie działać. Z tym, z czym sobie planuję, ale to zaraz do tego dojdziemy. Czyli... No i muszę poszukać tutaj jakichś yy, rzeczy, które mogę oddać do kowala. Dajcie mi sekundę. Bo muszę mieć pieniądze, żeby mu oddać, a my mamy dopiero czterysta pięćdziesiąt. Muszę posprzedawać pewne rzeczy i zaraz się widzimy. Okej, uwolnimy jeden przedmiot. Tutaj zdziczałą kuszę dusz mam też. Mam nadzieję, że nam punktów starczy. Czyli tak, tutaj musimy dorzucić w skupisko piorunów yy, na czwarty. I teraz tak, musiałbym jeszcze ulepszyć to. Dwa razy heal, gdyż yy, tutaj to nam zmniejsza zdrowie o sześćdziesiąt procent, więc sześćdziesiąt procent, czterdzieści procent, czyli czterdzieści tysięcy zdrowia nam zostanie ze stu tysięcy. Więc musimy jakoś się szybko leczyć. Więc pomyślałem sobie, żeby tutaj dać podwójnego heala. I tutaj jest też grzmot, czyli coś związane z piorunami. No, błyskawice, czyli pioruny, no tak, tak bym to... I jestem teraz yy, ciekaw, czy to nam zwiększy ten enchant, który jest yy, yy, na zbroi, czy nam siedemdziesiąt procent więcej tutaj wyjdzie z tego. Ale dobra, do tego dojdziemy. Czyli tak. Leczenie podwójne. Oprócz tego zabite moby wybuchają, ruch obrotowy, to, to, to wiadomo. I teraz ten grzmot. I trzy nam brakuje. Ale tak będziemy musieli kombinować jeszcze, bo potrzebujemy na zdziczałą kuszę. Więc dajcie mi jeszcze sekundę. Coś tutaj jeszcze postaram się uwolnić i... I wtedy wrócimy. Okej, uwolniłem jedną rzecz i teraz mamy tak. Tutaj musimy dać jeszcze w pioruny. I w zdziczałą kuszę teraz. Zdziczała kusza, czyli tak. Moc. Moc jest podstawowym, więc te...
Te enchanty będą lekko tańsze. To jest też pospolite i to jest też pospolite, więc powinno nam starczyć. Dobra, akurat. Czyli tak, co, co mi teraz chodzi po głowie? Yy, przetestujemy sobie w ten sposób, czyli artefakty. Tutaj widziałbym to na pewno grzybka. To może być. I tutaj dałbym laskę do piorunów. I teraz laska do piorunów ma, ma tutaj dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy. A tutaj jest plus siedemdziesiąt pięć procent od błyskawic. I teraz moje pytanie jest, czy to będzie działać, czy to będzie taka synergia. To zaraz zobaczymy. Czyli tak. dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy tak jak było. Czyli tu się nic nie zmienia. I teraz założymy sobie zbroję. I zobaczymy, czy tutaj coś się teraz zmieni. No, zmieniło się, więc tutaj jest synergia, więc na pewno to będzie na plus. Oprócz tego tutaj mamy grzmoty. Czyli na tej zbroi mamy, że te grzmoty zadają czternaście tysięcy obrażeń. Więc zdejmiemy sobie tamtą zbroję. Załóżmy sobie to z powrotem. Załóżmy to. Dobra. Tyle, że nie widzę, ile jest obrażeń od, od grzmotu. Więc tego sobie raczej nie sprawdzimy. Więc dobra, to wraca tu. Oprócz tego to wraca tu. Więc tak, mamy podwójnego heala związanego z promienistym ciosem. Jeśli ten grzmot będzie nie będzie działał w, w dobry sposób, jeszcze mam zbroję do ulepszenia. Niech ją tylko znajdę tutaj. To jest naprawdę zbroja, która jest stara.
Muszę ją namierzyć. To jest chyba ta. I ma po, potrójny... Potrójny ten... Yy, promienisty cios, więc jeszcze ten heal będzie... Będzie wynosił, jeśli nas będzie healowało, to za trzydzieści tysięcy, nie za dwadzieścia dwa, tylko za trzydzieści cztery powiedzmy tysiące. Więc mamy mniejsze zdrowie związane z, z lekkomyślnością, ale oprócz tego mamy podwójnego heala, nawet tutaj jest heal. Mamy zbieranie dusz i tutaj oprócz tego jest też heal. I ja bym sobie to stestował, czy to działa dobrze, czy jak to działa, czy będziemy ginąć, yy, czy jak to będzie. Więc pójdziemy sobie tutaj. Nowych misji nie będziemy robić, bo są za długie. A ta, ta misja jest w miarę krótka. Mogłem sobie na krówkowy iść poziom, ale to dobra, też możemy, będziemy mogli stestować. Czyli tak. Dobra, wyhealujmy trochę. Aha, bo to zużywa duszę, dobra. Wszystko gra. Ale ten ma zdrowie. Więc na razie nie giniemy. Bariera mikstur oczywiście by mi się tutaj przydała, bo z barierą mikstur mamy dodatkowe dziewięć sekund, w których dostajemy mniej.
Ale dusze nas tutaj leczą. Oprócz tego mamy heala z promienistego ciosu, mamy heala z przekaźnika. Więc o ile nas tutaj nie dopadną i nie, zada-, na, nie zadadzą nam krytycznych takich obrażeń, powinniśmy tutaj sobie dobrze radzić. Nie, może, nie możemy oczywiście zapomnieć o używaniu artefaktów, gdyż one nam czasami mogą uratować życie, tym bardziej, że... No dobrze, zobaczmy jak nam... No widzicie, że tutaj te podwójne leczenie jest jak najbardziej... Jak najbardziej się sprawdza. Dobra, teraz tutaj... Czyli jak tylko promienisty cios nam wejdzie, to healuje nas prawie do, do stu procent, bo... Nie mamy za dużo zdrowia, więc yy, to jest jasna sprawa. Dobra, zobaczmy sobie, co tutaj jest. Aha, dobra, na to też musimy uważać, że w momencie, kiedy mopki mają odbicie, żeby ich tutaj nie atakować łukiem, bo nic to nie da, po prostu będziemy się wykrwawiać.
Wydaje mi się, że całkiem dobrze te combo się komponuje. Udało nam się przeżyć z pełnym kontem. Także myślę, że nie jest źle. Można by było stestować jeszcze te, te połączenie z, z rękawicami, czyli podwójny heal i oprócz tego fala uderzeniowa albo wirowanie. Ta grawitacja, nie wiem, czy by była dobra, moż-, możliwe, że nie. Potrójny heal też na pewno tutaj by był dobry i bym się nie zastanawiał, czy użyć tego, bo te rękawice, mimo to, że mają bazowy, bazowy damage, mają, y, mają mniejszy, ale są o wiele szybsze. Więc tutaj myślę, że wychodzi na zero. I w momencie, kiedy zadamy o wiele więcej yy, ciosów, no to ten heal nam wróci i nic się nie dzieje tutaj. Więc mam nadzieję, że was zaciekawiłem. Yy... Też ciekawa opcja jest yy... unik, obrażenia, redukcja i, i bariera mikstur. Ona jest świetna, kiedy jesteśmy w zagrożeniu. Po prostu dziewięć sekund. Ten czas jest y, dla nas zbawienny, możemy... Czyli tak, lekkomyślność i mega damage. Myślę, że to jest, jest nowość, ale można kombinować. Yy... Tutaj jeszcze też ta bariera mikstur jakby się pojawiła tutaj, to też ładnie można by było to yy, ułożyć, a tutaj na przykład śnieżka jeszcze, albo yy, tchórzostwo jakby było. Oj, to jeszcze większy damage można by było wykręcić. Ale niestety nie mam takiej kombinacji, żeby to przetestować, więc na razie jest jak jest.
I dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że was zaciekawiłem i... I też będziecie kombinować yy, ze swoimi połączeniami i, i dojdziemy do czegoś konstruktywnego. Wiadomo, jak się podobało, to łapkę w górę poproszę i komentarz. No i dzwoneczek, ale to wszystko wiecie. Ja się z wami żegnam. Cześć!